Cześć, witam Was na kanale Smakowite Dania. Dzisiaj zapraszam na potrawę, y, którą szczególnie polecam miłośnikom ryb. Będzie to pstrąg z pieczarkami duszony na winie. Danie jest bardzo proste w przygotowaniu, a smakuje wybornie. Zapraszam do wypróbowania przepisu.
Pstrąga opłukujemy, osuszamy, a następnie nacieramy solą i odstawiamy na trzydzieści minut. Pieczarki oczyszczamy i kroimy w ćwiartki. Natkę pietruszki siekamy, a cebulę kroimy w kostkę. Pstrągi smażymy na dwóch łyżkach mocno rozgrzanego masła na złoty kolor z obu stron. Usmażone ryby zdejmujemy z ognia. Na drugiej patelni z drugą połową masła podsmażamy cebulkę z pieczarkami i natką pietruszki. Całość mieszamy, doprawiamy solą i pieprzem. Pstrągi przekładamy do naczynia żaroodpornego wysmarowanego tłuszczem, a na nie nakładamy podsmażone pieczarki z cebulką i natką pietruszki. Całość polewamy hiszpańskim winem Celebro i posypujemy startym żółtym serem. Ryby wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy piętnaście minut. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.